Run.
Witajcie w kolejnym odcinku TEPY Talk. Co nagrywamy? Sam nie wiem, jaki karton wziąłem. A, fajny. Muszę tu odsłonić, bo w kamerę uderzę. Floodlights Glow Pack, kolekcja Nike, która została wypuszczona w 2016 w październiku. Floodlights Pack to też są inne korki, które są zdecydowanie ciemniejsze, ale jest jeszcze kolekcja Glow i to są tylko halówki i turfy z tej takiej serii premium, czyli Nike Football X. I one są takie jednolite, każda seria ma inny kolor, różne odcienie jednego koloru. W przypadku Tiempo jest to niebieski. Tiempo są takim trochę rodzynkiem, rodzynkiem i nie rodzynkiem. W paczce oczywiście, w kartonie nie mamy niestety worka. Tiempo są rodzynkiem, bo Tiempo są tylko w wersji finale, czyli bez skarpety. No i bardzo dobrze, bo to są takie klasyki. Co na kolor nie wskazuje akurat, ale one nie powinny być ze skarpetą, więc tutaj mowa tylko o tej wersji finale, nie mamy do czego za bardzo porównywać i odnosimy się do buta tego, no, tak jakby osobno, nie porównując za bardzo. Też pewnie też jakieś tam odniesienia się znajdą. Wyciągamy wkładkę, żeby poczuć. Pierwsze co, oczywiście Tiempo są wykonane ze skóry. Skóra jest nawet całkiem, całkiem niezłej jakości, bardzo tak na dotyk się to dobrze prezentuje. Tak jak w przypadku korków mamy tutaj do czynienia z sytuacją, że pomiędzy skórą a jakąś tam wewnętrzną warstwą nie ma żadnej pianki i tak dalej, co trochę ogranicza, tutaj nie ma jakichś takich poduszek. Rozmiar jest, to może być istotne, bo coś tu zauważyłem. Chcę zobaczyć 44,5, no czyli tam na moje standardy to maleńki, bo mam 47,5, ale ogólnie dosyć duży. I tutaj przestrzeń, która powstaje, sprawia, że jest tak dosyć płasko, w ogóle nie mamy benefitów tej skóry, tak, że tutaj piłka powinna fajnie na skórce sobie siąść, coś przyjmujemy, czujemy na palcu już gdzie podamy, gdzie podamy. Trochę tutaj to czucie jest gorsze. Mamy oczywiście te wstawki syntetyczne, tak jak w korkach, czyli tutaj widzicie takie załamania, tak, to są takie syntetyczne wstawki, które ograniczają tą rozciągliwość, podobnie jak to tutaj szycie. Zaraz za tym szyciem też mamy wstawkę, to szycie, to się wydaje tym bardziej, że tutaj w korkach nie było, a tutaj jest szycie i ta wstawka, że ona jest tak dla picu trochę już po to, żeby było, żeby wyglądało klasycznie. A tak naprawdę to jest wszystko robota tych systemów, które są w środku. Tutaj z kolei mamy taką krateczkę, która powstrzymuje rozciągliwość tego buta i utrzymuje naszą stopę w środku. To jest fajnie, bo to wszystko tam na pewno na jakiś sposób działa. No ale to miał być ten klasyczny but, no on tylko tak udaje. No i to już w recenzji Tiempo Legend 6 mówiłem, że niedobrze, że Nike odchodzi w tą stronę, można by zrobić wiele, na pewno z taką serią Tiempo, żeby utrzymać ten jej klasyczny charakter i stworzyć świetnego buta, jednak nie odchodząc od takich rzeczy nieodzownych, jaką jest skóra i konkretne rzeczy z nią związane, jeśli chodzi o budowę. Wewnątrz wyściełane syntetykiem, a nie taką siateczką, jaką mieliśmy w innych finale. Jest to syntetyk, taki sam zresztą jak w Legend 6 modelu. Tutaj zamienia się w taki zamszyk trochę, welflur, nie, bo to chyba w tapicerkach taki zamszyk delikatny bardzo.
Mi się wydaje, że no całkiem dobrze będzie stopę trzymać, aczkolwiek jak sobie tak spojrzymy tutaj na to i to jak dosyć rozlazły jest ten środek, to jak najbardziej, no jak zawsze, jak ktoś się pyta but na szeroką stopę, to polecam serię Tiempo. Jest to na pewno tutaj dobry wybór, sobie patrzymy w środek, to no jeśli komuś też są za ciasne, no to już zaczyna się robić problem z tą szerokością stopy, to zresztą ty, użytkowniku, który taki problem masz, na pewno dobrze o tym wiesz. Wkładka wygląda tak, tutaj taki syntetyk, tutaj wypełniona różnymi takimi wzorkami, które zapobiegają temu, żeby but się, żeby wkładka się ślizgała wewnątrz buta. No to nie daj Boże, żeby się ślizgała, bo to już w ogóle stracimy kontrolę. No but taki szeroki, myślę, że przejął trochę w tej najnowszej generacji od Magista tą rolę takiego buta nawiązującego do typowo futsalu, tak? Czyli futsalowcy, wiecie, oni nie mają, oni tam nie podnoszą piły, nie mają przyzwyczajeń takich z boiska, nie robią jakichś wrzutek, wszystko grają po ziemi, po ziemi, klepka, szybka piła i tak dalej. To jest but trochę tego typu. Tutaj mamy to wzmocnienie zamszowe, takie jak w modelu tym, ostatnio mylę, Team, nie, Mundial Goal chyba, ta najdroższa halówka Adidasa. No, skóra tutaj zdecydowanie gorsza niż w tej halówce. O, możemy tutaj w ten sposób sobie porównanie zrobić. Zamszyk taki wzmacniający na pewno. Na pewno jest to bardzo solidny but, to trzeba powiedzieć. Na pewno jest solidny. Jeśli chodzi o budowę, trzeba wspomnieć też, że tutaj nie mamy klasycznego języka, tylko on tu jest zespolony, natomiast tutaj dopiero odstaje. I tutaj mamy też taką we wkładce delikatną piankę, ale naprawdę bardzo mało, ledwo zarysowującą się trochę rozczarowanie. Mogłoby być jej więcej. Tutaj zazwyczaj jest taka pianka, na której piła fajnie siada. Przy przyjęciu i przy strzale mamy większą kontrolę nad tym strzałem z prostego podbicia. Tutaj jest tak, jakby kurczę, komuś zabrakło wypełnienia. Coś tam zaznaczone, ale nie za dużo. Ta pięta tak wzbudza dosyć zaufanie, jest solidnie zbudowana, jak zresztą w normalnym modelu korkowym, w sensie w FG, SG czy tam AG, co ktoś sobie kupi. Jest dosyć tutaj tak wysoko, jak widać, jak sobie zegniemy wysoko, zachodzi wewnętrzne usztywnienie, no i sam ten element, który jest zbudowany z innego materiału niż ten przód, czyli teoretycznie skóra, jeszcze to nam potwierdza wkład, naklejka tutaj, że to jest skóra, a nie jakaś imitacja. Zachodzi tutaj wysoko, przez to też zacieśniając sznurówki możemy sobie w pewnym sensie tutaj oddziaływać na całą tą tylnią część i też tą usztywnioną i to powinno nam ładnie dopasować tutaj cholewkę do stopy, no przynajmniej w jakimś tam określonym zakresie, bo powiedzmy sobie szczerze, jeśli tu ciągniemy za sznurówki, no to tak działamy w tą stronę i tu przez to, że ten element jest połączony, no to pewnie gdzieś tam z tyłu się ciągnie, ale z drugiej strony, tak patrząc w ogóle na podeszwę sobie, przechodząc do tego elementu, no to jest ona dosyć podobna do tych wszystkich innych, czy tam z Hypervenomów, z Magista, czy z Mercuriali. Nie jest tutaj aż tak zwężona, chociaż wśród stopy, no trzeba powiedzieć, że jak na taki but, który teoretycznie jest tam jakąś pochodną futsalówek, teoretycznie, no tak byśmy powiedzieli, chociaż już z każdą generacją coraz bardziej odbiegają, tym bardziej po tym wycofaniu Bumba finale.
Nie mają oczywiście tutaj tego elementu, który by przypychał cholewkę od wewnętrznej strony tutaj w śródstopiu do nogi, ale z drugiej strony jest to ta najszersza teoretycznie opcja, więc no tak. I teraz co? Ci ludzie, którzy mają szeroką stopę, mają być pozbawieni tego elementu. No teoretycznie można by to samo zastosować również w bucie na szeroką stopę. Ci ludzie też zasługują na to, żeby im fajnie cholewka przylegała. No ale tutaj nie musimy to też w tych kategoriach rozpatrywać, no po prostu to jest but, który jest zrobiony tak, inny jest zrobiony inaczej. I tyle. Szczerze powiedziawszy, poza tym, że no, kolorystyka może do wrażeń wizualnych przejdziemy na końcu, ale jak tak sobie oglądam te buty, one nie są wypuszczane w każdej kolekcji, tak? Nie zawsze, kiedy mamy nowy pack Nike Football X, to te Tiempo są, więc nieczęsto mamy okazję oglądać. No też są stosunkowo rzadkie, bo jakoś tam super popularnością się nie cieszą. No dużo tutaj oglądając znaleźliśmy takich rzeczy, na które by można narzekać. Plusem jest mimo wszystko to, że jest to ta skóra i ona gdzieś tam swoją delikatność ma, jakościowo też jest całkiem, całkiem niezłe, jak tak sobie macam. No, pomijając to, że tutaj straciliśmy wiele elementów, które są z tą skórą powiązane, to całkiem tutaj miękko, fajnie tutaj tak będzie siadać, wręcz tu już takie usztywnienie, a tu mamy miękko do przyjęcia piłki, no zależy kto co preferuje. Jest to taki but, o którym bym powiedział z miejsca, nie że o super biorę, tak jak wypowiedziałem się o Magista X w finale, ale taki, który no jest jakąś tam ciekawostką. Chętnie bym sobie zagrał, ale szczerze powiedziawszy tak, żebym pewnie na dłużej z nim został, to się nie spodziewam. Z dwa razy bym sobie wyszedł na salę, żeby tylko powiedzieć Wam, czy miałem rację, czy nie. No pewnie mam. Tak czy inaczej, buty pożyczone z footballsport.pl. Jeśli ktoś chce spróbować właśnie, może Wy przetestujecie i powiecie swoją opinię w komentarzu. Zresztą możecie wpisywać, jeśli już Tiempo X jakieś mieliście, czy miałem rację, czy nie. Zapraszam na footballsport.pl. Kod rabatowy jak zawsze w opisie filmu wraz z linkiem do produktu. Jeśli nie, to sobie znajdziecie na stronie, na przykład jeśli już się kolorystyka skończyła. A no tak, nie mówiliśmy o kolorystyce. No kolorystyka to zdecydowanie największa zaleta tej odsłony. Dzięki za oglądanie, łapka w górę, trzymajcie się, hej.